Wszyscy mamy dość smug na lustrach. Przestańcie szorować chemikaliami, zamiast tego wypróbujcie ten prosty trik. Postawmy na brak smug, naturalnie. Wszystko, czego potrzebujecie, to woda, biały ocet i ściereczka z mikrofibry. Najpierw wymieszajcie równe części wody i octu w butelce ze spryskiwaczem. Spryskajcie lekko lustro, nie przesadzajcie. Następnie weźcie ściereczkę z mikrofibry. Przecierajcie małymi, kolistymi ruchami, jakbyście polerowali bursztyn. To usuwa brud i poleruje powierzchnię bez smug, bez osadów. Dlaczego to działa? Ocet rozpuszcza brud, a ściereczka zbiera kurz, żadnych chemikaliów, tylko czystość. Dla dodatkowego blasku wypolerujcie jeszcze raz suchą częścią ściereczki, tak jak poleruje się rodowe srebra. I to tyle. Lśniące lustra bez smug, bezpieczne dla Was, bezpieczne dla planety. Wypróbujcie to już dziś i pozwólcie swojemu odbiciu błyszczeć.